Dzień dobry. Domowe czekoladki pełne smaku, bez zbędnych węglowodanów i do zrobienia w kilka minut. Zobacz, jak łatwo je przygotować z kilku prostych składników. W miseczce mam już przygotowane masło orzechowe ze 100% orzechów. Można tutaj użyć migdałowego z orzeszków ziemnych lub takie, jakie akurat mamy lub lubimy. Następnie dodajemy rozpuszczony i lekko przestudzony olej kokosowy, 1 do 2 łyżek erytrytolu w pudrze lub innego słodzika, a także gorzkie kakao. Moje czekoladki będą miały posmak pomarańczy. Dodaję więc kilka kropel aromatu pomarańczowego oraz odrobinę suszonej skórki pomarańczowej. Całość mieszamy, aż powstanie gładka i płynna masa. Zajmie to dosłownie chwilę. Teraz przelewam ją do foremek. Świetnie sprawdzą się tutaj papierowe papilotki do muffinek. Do każdej porcji wystarczy dodać 2-3 łyżki masy. Na koniec posypuję jeszcze całość odrobiną soli, co podkręci fajnie smak i doda ciekawego kontrastu. Całość wstawiam następnie do zamrażalnika na około 1 do 2 godzin i gotowe. Czekoladki wyjmujemy chwilę przed podaniem, aby miały idealną konsystencję. Pełną listę składników, z których je przygotowałam, znajdziecie w opisie pod tym filmem. Możecie eksperymentować i dodać do nich kawałki orzechów czy suszonych owoców. Tutaj pełna dowolność. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i koniecznie spróbujcie tego przepisu.